Okres przedświąteczny to najlepszy czas, aby wioska miała okazję do wspólnej integracji. Po raz drugi rzędowiccy społecznicy zorganizowali festyn bożonarodzeniowy.
Cieszę się bardzo, że mogę tu być i rozpocząć ten drugi już, no jak dożyjemy, następnym roku może będzie i trzeci. Byleby było trochę śniegu, to było jeszcze więcej atrakcji, ale myślę, że festyn jest udany.
No, przygotowanie do takiego festynu na taką skalę jest bardzo męczące. No, spotykaliśmy się na spotkaniach już bodajże od 2 miesięcy. Na początku jakieś tam początkowe propozycje się pojawiały. Na kolejnych spotkaniach żeśmy już decydowali.
Dzisiaj serwujemy na przykład chleb z tłustym, makówki, to co było w zeszłym roku, młoczka też w zeszłym roku, przepyszne ciasteczka pieczone na maśle, superowe, rogaliki, paszteciki z barszczem i kanapeczki, kawa plus herbata.
Najmniejsi uczestnicy z niecierpliwością oczekiwali na spotkanie ze świętym Mikołajem, który przyjechał do nich bryczką. Rzędowickie przedszkolaki przywitały świętego piosenkami oraz wierszykami.
Co dostałeś od świętego Mikołaja?
Śniadaniówkę.
A cieszysz się, że Mikołaj tutaj przyszedł? Dlaczego?
No bo jest moim świętym.
Jestem w ogóle w szoku, że tak długi program miały i się nauczyły wszystkiego, bo i po angielsku, i po niemiecku, i wierszyki, także super.
Mikołaj był wcześniej, bo był 6 grudnia, wiadomo, ale to jest ten sam Mikołaj, co jest dzisiaj, więc a to on! I taka była reakcja.
Drugi festyn świąteczny przygotowany przez Stowarzyszenie Kobiet Rzędowickich, Mniejszość Niemiecką, Sołtysa, Orkiestrę Joannę Bronder oraz Patryka Ibroma cieszył się ogromnym zainteresowaniem nie tylko mieszkańców wioski.
Jesteśmy pierwszy raz i wszyscy są jakoś razem, jakoś mogą ze sobą porozmawiać, także jest bardzo miło.
Bardzo fajnie. No, orkiestra gra, Mikołaj chodzi, tylko prezentów brakuje.
Dzieci były bardzo grzeczne, także musiałem z dalekiej Laponii do nich przyjechać i poczęstować ich drobiazgami, cukierkami, słodyczami.
Organizatorzy przygotowali wiele atrakcji, między innymi bożonarodzeniową loterię. Głównymi nagrodami w świątecznym konkursie były choinki podarowane przez firmę Izmar.
Jak się pan czuje jako zwycięzca nagrody głównej?
Bardzo się cieszę z tego.
Dlaczego?
Bo pierwszy raz żywą choinkę będę miał w domu. Zawsze sztuczne, teraz żywą.
Warto było, naprawdę, jest bardzo fajnie, dużo ludzi, nie spodziewałam się, że będzie tak fajnie.
Chciałbym, żeby to stało się tradycją, bo jednak takie spotkanie przed świętami całej wioski to coś pięknego.
Jak zapewniają organizatorzy, taką świąteczną atmosferę znów będziemy mogli poczuć w przyszłym roku.